Witajcie moi drodzy, dzisiaj powiemy sobie parę słów na temat układu współrzędnych. I ja tutaj wcześniej narysowałam sobie układ współrzędnych, czyli dwie linie, które przecinają się pod kątem prostym. I zanim przejdziemy do zadania pierwszego, które mamy zaznaczyć takie punkty, pamiętam, przypominam, że zawsze podpisujemy tą oś poziomą jako x, oś pionową jako y i ta nazywa się inaczej osią odciętych, a y nazywa się osią rzędnych. I tak samo mamy tutaj nasze współrzędne x i y, które tą nazywamy odciętą, a tą y rzędną. No i zawsze pamiętamy jeszcze, że tutaj zaznaczamy sobie jednostkę. Ja sobie wzięłam, że moją jednostką jest, są dwie krateczki, czyli tutaj sobie piszę jedynkę. Więc przechodzimy do zadania pierwszego. Zaznacz w układzie współrzędnych następujące punkty i mamy A, B, C i D. W związku z tym rysujemy sobie zawsze, rysujemy, zaznaczymy je w taki sposób, że jeżeli jest współrzędna x i ona jest w tym wypadku naszym w punkcie A jedynką, to jest ona dodatnia, więc będziemy się przesuwać w prawo na naszej osi. Natomiast gdyby była ujemna i to by było minus jeden, to by było wtedy w lewo. I tak samo działa y, z tym, że tutaj poruszamy się dodatnia w górę, ujemna w dół. Teraz to przećwiczymy, więc zobaczycie, o co mi chodzi. I zaznaczam sobie moje A na układzie współrzędnych na, w kolorze takim takiej pomarańczy. I idziemy. X to jest jeden, czyli jeden w prawo, Y to dwa, czyli dwa do góry. Tu będziemy mieć w takim razie, tu jest dwójka, tu jest jedynka i tu mamy nasz punkt A. I przechodzimy w takim razie do punktu B. Tam mamy sześć i cztery, obydwie są, ta jest dodatnia i ta jest dodatnia, więc szóstkę w prawo, tu mamy jeden, tu jest dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i o cztery w górę, raz, dwa, trzy i cztery, czyli nasz punkt B jest w tym miejscu. Punkt C, obydwie są, słuchajcie, ujemne, więc będziemy szli w lewo i w dół. O trzy w lewo, raz, dwa, trzy i ona jest w lewo i o minus dwa w dół, czyli minus jeden i minus dwa w tą stronę. Tu mamy nasz punkt C. I jeszcze punkt D, no to pierwsza jest ujemna, czyli idziemy sobie w lewo, druga jest dodatnia w górę. Yy, tu mamy minus jeden w tym miejscu i o pięć do góry. Raz, dwa, trzy, cztery i tu jest pięć, bo tu mamy trzy, cztery i tu jest pięć, czyli nasz punkt D jest dokładniej w tym miejscu tutaj. Możemy sobie tak zawsze dla pewności takimi kropeczkami tutaj pozaznaczać, tak samo możemy sobie to zrobić tutaj w tym B, jeżeli nie jesteście pewni, czy na pewno dobrze zaznaczyliście. No i teraz określamy, w której ćwiartce się znajdują zgodnie z poleceniem. Ja przypominam, że to jest nasza pierwsza, to jest nasza druga, trzecia i czwarta ćwiartka. Nasz układ współrzędnych dzieli płaszczyznę na takie cztery części. Jest nasz punkt A, widzimy, że jest w pierwszej ćwiartce, punkt B również, pierwsza ćwiartka, punkt C to jest trzecia, punkt D to jest druga ćwiartka i zapamiętajcie sobie, że jeżeli obydwie współrzędne są dodatnie, to wtedy mamy to zawsze w pierwszej ćwiartce. Jeżeli mamy y, pierwszą ujemną, drugą dodatnią, to to jest druga ćwiartka. Y, kolejnie mamy dwie ujemne, czyli trzecia ćwiartka i pierwsza dodatnia, druga ujemna. Tutaj akurat takiego przykładu nie mamy, to jest nasza ćwiartka numer cztery. I został nam, słuchajcie, jeszcze podpunkt B. Wyznacz środek odcinka C D. Ja sobie ten odcinek C D narysuję, zaznaczę tutaj na rysunku, czyli szukam sobie punktu C i D. I on się, słuchajcie, yy, powiedzmy zaczyna w punkcie C, tutaj w tym miejscu na rysunku, w punkcie D się yy, kończy. I przepiszę sobie, słuchajcie, jeszcze raz tutaj pod spodem C to jest minus trzy, minus dwa, a D to będzie minus jeden i pięć. I zawsze, słuchajcie, korzystam tutaj, korzystam tutaj ze wzoru. To będzie nasze, słuchajcie, x jeden, y jeden, zaraz Wam powiem, do czego to się przyda, y dwa, bo słuchajcie, korzystam z takiego wzoru. X jeden plus x dwa przez dwa, y jeden plus y dwa przez dwa. Więc wystarczy, że będę podstawiać sobie te współrzędne i w ten sposób uzyskam e, środek odcinka. E, Wyliczę środek odcinka, więc postawiam minus trzy plus i teraz tutaj w nawiasie minus jeden przez dwa, żeby nam się znaki, żeby nam znaki się, się nie, nie kolidowały ze sobą. I tu mamy minus dwa plus pięć, również przez dwa. Wyliczamy zawsze najpierw licznik, tu będziemy mieć minus trzy i minus jeden, to jest minus cztery przez dwa, a tu będziemy mieć trzy drugie, czyli zostawiamy sobie w ten sposób, tu mamy minus dwa i jedna cała, jedna druga. I zaznaczam na układzie współrzędnych nasz środek odcinka minus dwa. Yy, idę sobie w prawo o dwa, minus jeden, minus dwa i trzy drugie, czyli jedna cała, jedna druga, czyli to będzie nasz punkt w tym miejscu. To jest nasz środek tego odcinka w układzie współrzędnych, odcinka C D.